Witajcie kochani! Postanowiłam przygotować również drugi filmik przy okazji, jak dla Was nagrywam, bo bardzo duża ilość z Was pyta się mnie o brwi, o metodę zrobioną microblading. Nie będę Wam robić zbliżeń brwi, znaczy pokażę Wam za chwileczkę, ale najpierw opowiem o samej metodzie. Metoda ta jest metodą tak zwaną włoskową. Nie znam się na rodzajach tych brwi, natomiast wpisując w internet makijaż permanentny brwi, znajdujemy obrzydliwe brwi, które są wypełnione podskórnie, pigment jest rozlany pod spodem i wygląda to po prostu fatalnie. Jest to po prostu tatuaż. Natomiast ja już jakiś czas temu zakochałam się w metodzie, która nazywa się microblading, microblading, microblading. Poprawcie mnie, jeśli źle to wymawiam. I szukałam, długo, długo, długo szukałam osoby, która wykona mi te brwi. Zależało mi na jak najbardziej naturalnym kształcie moich brwi yy, oraz na osobie, która bardzo ładnie wyznacza ten kształt, bo ze mną jest o tyle trudno, że, no ale to chyba jak z każdą osobą, ja mam swoje przyzwyczajenia, jeśli chodzi o malowanie tych brwi i one są zawsze dosyć kwadratowe, kanciaste, graficzne. Oraz bardzo mi się podobała metoda, że te włoski pojedyncze są tworzone i każdy włos jest dostosowywany oddzielnie. Oraz również bardzo podoba mi się w metodzie tej to, że brewki są malowane pojedynczo i ten praktycznie ta rekonstrukcja wygląda jak malowanie pojedynczych włosów na twarzy i z bliska wygląda to bardzo naturalnie i postaram się dla Was przygotować takie właśnie zbliżenie bez make-upu, bo dzisiaj mam już zrobiony makijaż. Niemniej jednak e, dla tutaj informacja dla innych osób, e, trzeba je odrobinę poprawić podczas wykonywania pełnego make-upu, dlatego że puder albo korektor, który się osadzi na skórze, spowoduje takie bardzo wyszarzenie tego miejsca i ciężko jest usunąć z tego miejsca ten produkt, więc tak czy siak odrobinę poprawić trzeba je, to nie jest tak, że nie będziecie musiały ich w ogóle malować. Możecie ich w ogóle nie malować, jeśli się w ogóle nie malujecie, natomiast jeśli się malujecie, będziecie musiały odrobinę je poprawić, ale drugim plusem jest również to, że produkty na takich brwiach utrzymują się bardzo dobrze i bardzo długo i korekta, jak, tak jak wcześniej używałam i pomad, i kredek, i różnego rodzaju, żeby uzyskać jak najbardziej naturalny efekt, a i tak, i tak w efekcie było widać, prawda, coś na tych brwiach, że było robione. Tak teraz e, ilość produktów, które używam na te brwi faktycznie jest minimalna, naprawdę minimalna i jest to tylko cień, którym tam gdzieś e, pojedyncze rzeczy wypełniam. Ja Wam zrobię e, zbliżenie, jak to wygląda.
Również mój naturalny kształt brwi był wiecznie taki. Na zdjęciach, jak gdzieś robiłam, był wiecznie mocno zdziwiony do góry, co było bardzo przeszkadzające i podoba mi się to, że kształt został mi wyprowadzony, prostujący odrobinę to oko i dający takiego właśnie e, fajniejszego, mocniejszego charakteru e, mojej twarzy. I powiem Wam szczerze, że jestem mega zadowolona i jeśli e, jesteś osobą, która jest zainteresowana tego rodzaju metodą e, malowania brwi, e, microblading, to Wam serdecznie polecam. Tylko szukajcie osób, które posiadają w portfolio jakieś zdjęcia, które posiadają już jakieś prace konkretne. Ja na przykład nie bałam się iść do dziewczyny u nas akurat Gosia Turek z Olsztyna, Muzińska Turek, która robiła moje brwi, gdyż miałam do niej stuprocentowe zaufanie, bo Gosia jest wizażystką, zna się na brwiach, jakby w wyznaczeniu ich kształtu z racji zawodu, którym się zajmuje. I tutaj na przykład ukłon w stronę Gosi, bo Gosia jest cholernie zdolną osobą, ale to ja ją znam osobiście i wiem, że po prostu wiedziałam, że mnie nie skrzywdzi. Natomiast jakbym miała iść do pierwszej lepszej osoby, to czym bym się sugerowała? Na pewno jedną z takich moich mistrzyni tych brwi, ale jednak mieszkającą bardzo, bardzo daleko, jest Beata Bronny z Gorzowa Wielkopolskiego, gdzie Wam serdecznie chcę polecić. Wygooglujcie sobie Beata Bronny przez dwa N, Gorzów Wielkopolski. Dziewczyna robi cudawianki z brwiami i przynajmniej to tak wygląda na zdjęciach, na których robi, bo ja nie widziałam takich brwi na żywo, ale z tego co widziałam, to wygląda to fenomenalnie, po prostu fenomenalnie. I do niej miałam jechać docelowo. Nawet byłam chyba umówiona na termin, jak, tak, byłam umówiona na termin, jak dobrze pamiętam, ale jak dowiedziałam się, że Gosia podjęła się szkolenia e, i zdecydowała się wykonywać te brwi w Olsztynie, wiedziałam od razu, zadzwoniłam, powiedziałam, to kiedy się umawiamy i robimy. No i nadszedł ten dzień, kiedy poszłam i zrobiłam i odpowiedź na najważniejsze pytanie, czy to boli. No oczywiście, że trochę boli, niemniej dostaje się mm, znieczulenie. Są dwa rodzaje znieczuleń. Albo możecie się znieczulić e, e, takim silniejszym znieczuleniem, albo takim miejscowym po prostu kremem. I powiem Wam szczerze, że ja zdecydowanie, jeśli chodzi o mój próg bólu, wolę ten taki krem znieczulający, e, który jest tam miejscowo dokładany. E, I sam proces wykonywania tego to jest takie jakby skrobanie delikatne. Nie jest to bardzo upierdliwe, może tak, nie jest to bardzo uciążliwe. I powiem Wam, że poprawka bolała mnie gorzej, dlatego że z początku ten pigment może się nie przyjąć. I jest duża, w zależności od tego, jak pielęgnujecie, a ja miałam niestety taką przypadłość, że mnie swędziało podczas wygajania się, bo musi się zrobić strupek. No, ja mam troszeczkę doświadczenie, bo mam tatuaż, więc to się bardzo goi podobnie jak tatuaż. I Przez przypadek, mocniej przecierając ręcznikiem, po prostu wytarłam jedno miejsce i usunęłam sobie początek tych brwi, gdzie ja miałam bardzo dużą tutaj rekonstrukcję, szczególnie tej strony brwi, bo brwi mi rosną mniej więcej od tej, od tej pory, a Gosia musiała zrobić tak zwaną nadprodukcję tutaj i po prostu uzupełnić kilkoma takimi włoskami e, początek mi brwi. I powiem Wam szczerze, że e, po usunięciu tego i wytarciu się, pierwszy pigment e, się słabo przyjął. Natomiast drugi przyjął się już tak fajnie, że y, ładniej się już wygoiło, już wiedziałam może też, z czym to się je, y, jaki będzie proces gojenia, więc smarowałam sobie alantanem zielonym maścią te brwi i bardzo szybko w jeden tydzień one się wygoiły. Nie można się malować przez pierwsze cztery dni, nawet do tygodnia czasu jest niewskazane, żeby się malować, e, gdyż powiem Wam z doświadczenia również, malowałam się przy pierwszym razie i po, po dwóch dniach, trzech dniach, tak jak jest zapisane w ulotce, i przez to, że się malowałam, puder, który osadzał mi się na tych brwiach, ja go wymywałam i wymywałam też częściowo ten pigment i szarpałam tutaj tą strefę, więc czasami trzeba dać sobie tak odpocząć i jak dałam odpocząć tydzień czasu, poczekałam, aż się wygoją, dopiero zrobiłam sobie pierwszy make-up, to zdecydowanie efekt bardziej mi się podoba i jest taki bardziej wyraźniejszy. Natomiast one są już wygoione. I powiem Wam, że jestem mega zadowolona i każdemu tą metodę polecam. Ceny są różne, bo na pewno będziecie pytali o cenę. Wszystko zależy od osoby, która się ceni. Beata Bronny z Gorzowa Wielkopolskiego bierze około tysiąc do tysiąca dwustu złotych za takie brwi. Jest to efekt, który utrzymuje się na rok, półtora czasu i po roku czasu trzeba dokonać już pierwszych poprawek. Po roku czasu trzeba już dokonać pierwszych poprawek. Ja bym powiedziała, że w Olsztynie musicie, zostawię Wam linka, jeśli osoby jesteście z Olsztyna, jesteście zainteresowane tą metodą brwi, to zostawię Wam linka na dole do Gosi profilu i zadawajcie jej te pytania, ile te brwi kosztują. Wiem, że z początku osoby, które zajmują się tym, chcą zdobyć doświadczenie, więc nie biorą większej ilości pieniędzy, na pewno nie takich, jak bierze Beata Bronny, e, tak jak patrzyłam w jej cenniku, ale przeważnie większość z tych dziewczyn mają swoje cenniki. I na przykład polecam Wam serdecznie tą metodę, nie taką włoskową, taką maszynką, które wszyscy włosy idą w jednym kierunku, tylko tak jak wiadomo, no każdy włos rośnie pod innym kątem i, i tak samo trzeba je zrekonstruować, malując je pod różnym kątem, by efekt wyglądał bardzo naturalnie. Ja jestem mega zadowolona z moich brwi, mam twarz, wstaję rano, nie muszę się przejmować, bo jestem osobą, która się nie maluje na co dzień, ale bardzo lubię mieć jakby je podkreślone, więc dla mnie to ja już postanowiłam, że sobie zrobię coś takiego i na pewno wiem, że za rok dokonam sobie poprawki i będę robić sobie, bo bardzo, bardzo mi się podoba ta metoda. Kochani, jeśli będziecie mieli pytania, jeszcze jakieś inne, bo myśl, chciałam wyczerpać temat dotyczący tych brwi, ale jeśli nie wyczerpałam jeszcze jakiegoś tematu, zadawajcie pytania pod tym filmikiem i chętnie w komentarzach pod tym filmem odpiszę Wam na trapiące Was zagadnienia dotyczące właśnie brwi, noszenia ich, pielęgnacji i tak dalej.
Myślę, że jest to naprawdę fajny zabieg dla osób, które potrzebują takiej rekonstrukcji dla siebie samej i porają się z codziennym malowaniem, tak jak ja się e, męczyłam z codziennym malowaniem moich brwi. Kochani, dzisiaj Wam pięknie dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!